Dzisiaj z A M do źródełka wodę. Wiem, że woda nie, nie w takiej butelce miała być, ale losowo. Więc y, dzisiaj też film prawdy. Wiecie, zacząłem daily. Oczywiście daily się szybko nie skończy, mam dużo filmów. Jeszcze pójdę z kolejowym M K na peron. I też... Ścisz to! Przeszkadzasz mi! No więc daily mam. Jak też wiecie, mam. Miałem nazwę Szmatek Podłoga P K P. Później zmieniłem na Kolo pięć cztery trzy. Później zmieniłem na Regiako z małej, później na, na, z dużej. A mój nick to nadal yy, Kolo pięć cztery trzy, a nazwa Regiako M K. Dzisiaj taki vlog dodatkowy poza daily, bo ale daily się nie skończy. Daily jutro o dziesiątej dziesięć, pamiętajcie widzowie. Tylko dzisiaj dodatkowy odcinek, film prawdy. Dzisiaj ładna pogoda. Oczywiście jakaś jest dziesiąta godzina. Fajnie, fajnie się nagrywa. Więc hmm, co mam jeszcze mogę powiedzieć o moim kanale, moim kanale? Miałem daily shorts, już nie mam, ale daily czy, y, shorts będą co x. Kiedy będę, kiedy będę mógł. Shortsy wrzucę. Shortsy poza daily są już. Widzowie, więc po co mam oglądać, bo ostatnio mega fajny R P. Dzisiaj publikowałam ten film z mega fajnym R P, kurde. Pozdrawiam pan... Pozdrawiam maszynista. Był Inter... Intercity Bystrzyca z Warszawy Zachodniej do Lublina Głównego. Mega fajny R P. Naprawdę pozdrawiam maszynista za to R P i duże opóźnienie pociągu Intercity i Rejewski i jeszcze parę, tylko że już nie, nie w Lublinie, bo yy, zastępczy skład mają. Zastęp, zastępczy skład. Dlatego takie opóźnienie. Chyba Kochanowski wczoraj Kochan, Kochanowski chyba miał około dwieście minut opóźnienia, a Rejewski jakieś sto pięćdziesiąt chyba. Nie wiem, jak, jak wiecie ile miał opóźnienia, to piszcie w komentarzu.
Naprawdę. Yy, specjal na sześćdziesiąt sześć subskrypcji. To było pokazanie głosu. Tak jak teraz głos. Wiesz, z głosem. Wiecie, z głosem widzowie nagrywam. I pociąg nagrywam od jakiegoś czasu. Więc to, to tyle z części filmu prawdy. Więc film, część filmu prawdy zaliczony. Teraz idę do źródełka po wodę z A N. A N. Tam se idzie, nagrywa. <sighs> Więc widzimy się zaraz, żeby nie przedłużać.
Brzydka rzeka.
To nie jest rzeka.
To jezioro kur...
Nie no, taki stawik. Stawik i tam taka rzeczka do Bystrzycy idzie, idzie w Lublinie. Zaraz będzie. Ciekawe, czy w ogóle tam jest woda. Bo tam czasami już nie ma wody. Jest czy nie ma?
Nie ma wody.
A, su, susza.
Nie ma wody.
Ale dzisiaj yy, yy, koło obu, o, dzisiaj w nocy podobno ma być burza w, w Motyczu. Dzisiaj w nocy. Okej. Korzystamy z ładnej pogody. Ładne widoczki. Super. A, więc A N kropka już idzie, bo tam jest mega fajna woda yy, na Motyczance. Polecamy z A N kropka wodę Motyczankę. Woda Motyczanka znajdująca się w Motyczu. W Motyczu. Sorry. Sorry za wypadek. Każdy zdarza. <laughs> Dobra, ale... Dobra, więc polecamy z N. Wodę Motyczankę w Moty... znajdującą się w Motyczu. Naprawdę ona jest mega dobra, fajna, taka chłodna. Na gorące dni dzisiaj jest yy, dwadzieścia sześć stopni, czyli w Motyczu obok Lublina, niedaleko Lublina. No tak z pięć kilometrów od Lublina, można powiedzieć. Taka wieś. <clears throat> Bo tam jest taka fajna, dobra woda, chłodna, naprawdę na gorące dni. Fajnie się wybrać tam na spacer i się napić wody. Tam jest taki stawik, kaczki są, ławki, mega. Taki no, stawik, stawik. I taka rzeczka fajna. I motyczanka oczywiście. Ludzie tam przychodzą wodę brać, więc zaraz widzimy się. I oczywiście też dziękuję Wam, widzowie, za tyle subskrypcji. Tyle komentarzy dobrych.
Naprawdę, staram się nad filma, z filmami. Sorry, że aparat, y, że na kamerze widzicie takie lagi, ale słaba, słabą kamerę mam. To może GoPro kupię. Niedługo, może jutro. Albo dzisiaj nawet. No więc zaraz będziemy obok Motyczanki, bo tam zaraz jest już, więc zaraz się widzimy. I oczywiście, widzowie, dam wam link do lokalizacji tej Motyczanki. Naprawdę ja wam polecam. Bardzo. Nie, no nie musicie tu przyjeżdżać, ale polecam wam taksy. Kto blisko mieszka. Albo niedaleko w Lublinie. Można przyjechać i pójść na spacer. Ja tu nie, niedaleko z, z A N kropka mieszkam, tylko tu że wychodzimy. Dam wam link do lokalizacji. Ym, dam wam w opisie filmu link do lokalizacji Motyczanki. Nas-, naszego źródełka. No tu ładnie już. Lepiej trochę cień jest. Han kropka już idzie. Więc widzimy się zaraz. No nie, tam pies jakiś szczeka. Nie lubię tego psa. On tak często szczeka. Dobra, widzimy się zaraz. Wiem, że widzowie, ten film się nazywa Film Prawdy, ale Film Prawdy już był, ale tytuł po prostu yy, nazwałem Film Prawdy. No więc idę, idę, idę do Motyczanki, a Film Prawdy to jest, tylko że też przy okazji spacer. I idę z A N kropka po wodę do źródełka. Dobra, tu jest ulica, zaraz się widzimy. No, tu jest ulica już. I Motyczanka. Znak stop. To. Nie wystraszyłeś mnie. Chodnik, tam jest Motyczanka. Tam jest nasza Motyczanka. Dobra, nic nie jedzie.
Motyczanka!
siedemset
<laughs> Ścieżka siedemsetlecia Motycza. Tak, widzowie. Jest fajna taka ulica. No, uliczka, nie. Ścieżka taka. Fajna. Brukowa.
Czy wejdziemy jeszcze do miejscowości tamtej?
Gdzie?
Ja tam idę liczymy do tamtą miejscowość.
A jaką miejscowość?
No tam, jak przeskakiwaliśmy przez tamtą...
A.
Ja tam idę to pokazać.
Dobra. Jest Motyczanka. Motyczanka. Jest nasz ten. Nasze źródełko. Idziemy za, tam po wodę. Mam nadzieję, że mało ludzi jest. O nie, jest ktoś. Tu mamy stawik nasz, jeziorko, jeziorko, kaczki. Nie, nie ma kaczek. Schowały się. Kurde. Myślałam, że będą kaczki, bo ciepło jest. Ciepło jest, a nie ma. A nie ma. Dobra, zaraz się widzimy. Jest nasze źródełko. A N kropka tam poszedł. Widać go. Przybliżę, widzę.
Nagrane.
Dobra, tylko teraz wodę trzeba. Mhm.
Wkradniemy się w za kolejkę, czy...
Jesteśmy. O, ile wody.
Dobra.
Mamy. Dawaj korek.
Już mam dziesięć minut.
Daj korek. Ale zimno. No. Super woda. Chodź. Widzowie, mamy wodę. Jak oceniasz A N kropka? Napiliśmy się.
dziesięć na dziesięć.
dziesięć na dziesięć. Polecamy. Dziękuję wam za dzisiaj. Za dzisiejszy odcinek dodatkowy. Widzimy się w następnym odcinku. Jutro o dziesiątej dziesięć. Nara.